Czy dało się wyczuć rewolucję A I? Dlaczego coraz więcej osób spoza programowania zostaje devami? I czemu czasem lepiej przeprojektować proces, niż go automatyzować? W najnowszym odcinku poznamy lepiej Piotra Brzyskiego, praktyk A I koło biznesu, konsultant, który łączy kod z realnym R O I. Spójrzmy z bardziej osobistej strony, jak wyglądała jego praca tuż przed przełomem, co go kliknęło przy pierwszym kontakcie z ChatGPT oraz jak jego framework A I pomaga przekładać technologię na decyzje zarządów. Zaczynamy.
Piotr Brzyski ze Szczecina, found, założyciel ZetaTech, firmy, która wdraża najróżniejsze rozwiązania A I-owe w korporacjach w Polsce od mniej więcej roku, od ponad już roku. Jestem członkiem G R A I-u, Grupy Roboczej do Spraw Sztucznej Inteligencji. Byłem też jednym z kontrybutorów do Code of Practice dla K P A I. To są twórcy dużych modeli językowych przy A I Office w Brukseli.
Czym zajmowałeś się przed A I?
Jak pomyślę o sobie przed rewolucją A I, to, no, to wydarzyło się trzy lata temu. Jak to częściowo koledzy czasami na Discordzie potrafią mi dogryźć. Jestem już z tego, z tych starych kolegów, którzy już szykują się dużo bardziej jedną nogą na drugi świat niż robią cokolwiek innego, ale dzięki temu też posiadam odpowiednie doświadczenie w branży, zarówno z supportem pierwszego, jak i drugiego stopnia, kwestie związane z nadzorowaniem wytwarzania oprogramowania, testowania oprogramowania, najróżniejsze kontakty biznesowe, rozmowy z korporacjami na całym świecie. To był mój chleb powszedni, jeżeli chodzi o ten okres, który był z trzy lata temu, zanim zacząłem interesować się sztuczną inteligencją.
Jak wyglądał twój dzień pracy przed przełomem A I? Czułeś nadchodzący przełom, czy raczej rutynę i inne plany zawodowe?
Patrząc na to, w jaki sposób to wyglądało trzy lata temu, to moja praca zwykle to było gaszenie najróżniejszych pożarów. Gaszenie pożarów zarówno jeżeli chodzi o kwestie oprogramowania, jak i kwestie hardware'owe, czasami zwykła praca z ludźmi, którzy, zresztą jak podejrzewam, dobrze wiecie, czasami nie wiedzą, w jaki sposób dana aplikacja działa, co powoduje to, że no, nie myślałem o sztucznej inteligencji. To, co się zmieniło, jeżeli chodzi o podejście do A I, to jeden z projektów, który został do mnie przypisany w stacku technologicznym, którego po prostu w tamtym czasie nie znałem, nie ogarniałem. Była to dla mnie ciemna magia, a jak wiecie, deadline'y gonią. To były jeszcze te czasy, pewnie wszyscy je pamiętamy, gdzie żeby się czegoś nowego nauczyć, to czekało nas przeglądania setek forów, przeglądanie najróżniejszej dokumentacji technicznej, przegląd, nauczenie się tego, w jaki sposób ten dany stack działa. A nie było ku temu czasu. Mieliśmy w związku z tym, że przyszły nam regulacje na poziomie Unii Europejskiej, dość ograniczoną czasoprzestrzeń.
I skutkiem tego no, trzeba było ten temat ogarnąć. Na szczęście w tamtym okresie pojawiło mi się dostęp do modeli. Zawsze gdzieś tam z tyłu głowy byłem fanem fantastyki i ta sztuczna inteligencja gdzieś tam w moim życiu była, ale traktowałem ją no, tak jak każdy inny parę lat temu. No, doszło do zimy, dużych postępów nie było widać, nie było też widać na horyzoncie czegoś, co miałoby wywrócić ten nasz świat do góry nogami. Aż pojawiły się pierwsze modele z stajni OpenAI. Te modele pomogły mi się uczyć, pomogły mi w bardzo szybkim czasie przyswoić wiedzę, której po prostu w tamtym czasie nie miałem i tak szczerze mówiąc uratowały mi wtedy dupę, bo dzięki nim nagle posiadłem wiedzę w tempie, która mnie samego zaskoczyła. Sądziłem, że niemożliwe jest tak szybkie jej przyswajanie, a jednak to się udało. I pokazało mi to, że coś w naszej rzeczywistości się zmieniło. Gdzieś przekroczyliśmy już ten Rubikon i chyba zima ustępuje. Wtedy też zobaczyłem, jak to działa, w jaki sposób jesteśmy w stanie te klocki poskładać, jak to przyspiesza mój własny osobisty rozwój, jak przyspiesza to też realizację zadań, które do tej pory zajmowały mi godziny.
Czy długoterminowy potencjał był widoczny wcześniej, czy to pierwszy kontakt z czatem G P T zmienił ciekawostkę w przełom?
Można powiedzieć, że na samym początku stanąłem troszeczkę, jak to jest, deadline'y gonią, robota trzeba wykonać i musiałem znaleźć sposób, żeby tę pracę wziąć i dowieść. A I wtedy na samym początku traktowałem jako coś zabawnego, jako coś, co może mi przyspieszyć, ale ponieważ, znaczy nie nawet przyspieszyć, to były testy. Na samym początku to były typowe testy, czy to w ogóle się do czegokolwiek nadaje, czy jest to zmarnowane zasoby i zmarnowane, jak to mówią, dupo godziny. Ale okazało się, że jestem w stanie wykonywać pracę zdecydowanie szybciej. Kolejnym moim krokiem było pójście w tym już na poważnie, więc zarówno zrobienie sobie certyfikacji, jeżeli chodzi o inżyniera A I na Azure, fundamenty, certyfikację Google'a i no, zacząłem rozszerzać sobie wiedzę. Stwierdziłem, że no, moje umiejętności Pythona powinny też ulec poprawie, więc tutaj skręciłem też dość mocno w kierunku programowania. No i to nagle zaczęło wszystko się spinać. Nagle się okazało, że w polskim ekosystemie też zaczynają się pojawiać pierwsze przebąkiwania na temat tej rewolucji, która się wykonuje. No i jednym z takich elementów, które nagle mnie wzbudziły, był kurs A I Devs, jedynka, który pojawił się, o ile dobrze pamiętam, wychwyciłem go gdzieś na LinkedInie i stwierdziłem, no dobra, no to spróbujmy, dlaczego by nie? Zobaczymy, co mi tak naprawdę koledzy będą w stanie pokazać.
I to były te czasy, gdzie modele działały jak działały. Zdecydowanie lepiej niż jeszcze dwie dekady temu, ale powiedzenie, że to się w jakiś sposób, że to nie raczkowało, to raczkowało. Wtedy to to naprawdę raczkowało. To było dwa lata temu, działy się najróżniejsze cyrki, ale mimo wszystko to, że byliśmy w stanie niektóre rzeczy złożyć, że byliśmy w stanie pracować z takiem, ze stackiem technologicznym, który na tamten czas się był najlepszym na świecie. I że byliśmy w stanie przygotować sobie aplikację, automatyzację, porobić webhooki, porobić sobie nawet anonimizację dokumentów po to, żeby w jakiś sposób tu wyłapać model, nauczyć model, jak ma wyłapywać te poszczególne dane, no to z punktu widzenia nawet obecnie, parę dni temu brałem udział w dyskusji dotyczącej tego, jak zrobić anonimizację bez użycia L L M-ów. No i zaczęły się powroty do starych, dobrych regexów. Piękne, ładne, wspaniałe, no ale nie do końca to już do końca działa tak, jak powinno działać. I ten pierwszy kurs A I Devs otworzył mi oczy. Znaczy pokazał mi, co można, pokazał mi też, czego jeszcze muszę się nauczyć. Tak na marginesie uczymy się cały czas i niestety nie będziemy w stanie tego przeskoczyć. Każdy z nas stara się pochłaniać tą wiedzę w gigantycznych ilościach, ale tej wiedzy jest po prostu w diabły. Ilość dokumentów, ilość R W X-ów, frameworków i rzeczy, z którymi, które staramy się pochłonąć, powoduje to, że no, nie było miejsca już na nic innego poza A I-em. No i ten świat mnie pochłonął. Później pojawiły się jeszcze kwestie dotyczące tego, że zaciągnięto mnie za uszy. Pozdrawiam Łukasza, do jednej z grup roboczych przy Polskim Ministerstwie Cyfryzacji, a później to już poszło, jak to mówią.
Certyfikat, papierek czy narzędzie? Co zaskoczyło Cię w organizacji kursu, abstrahując od merytoryki?
Porównując różne certyfikacje, bo jak się spojrzy, zapraszam jak ktoś na mój profil na LinkedInie, parę ich posiadam, w jaki sposób wygląda kwestia certyfikowania zarówno jeżeli chodzi o certyfikaty Microsoftu, googlowskie i jak A I Devs. W przypadku zarówno googlowskiego, jak i środowisk postawionych nam przez Microsoft, pracujemy na notebookach, które są tam dostępne. Pracujemy w trybie jednoosobowym, musimy przygotować się do egzaminu. Musimy pojąć tą wiedzę, przygotować to, odpalić to w środowiskach, pobawić się tak naprawdę ze zmiennymi, zweryfikować, czy wszystko działa nam prawidłowo. W przypadku A I Devs wyglądało to troszeczkę inaczej. E, tak przy jedynce, kurde, pamiętam jakie to były czasy, jak jeszcze był w okresie niemowlęcym i wtedy działy się najróżniejsze cyrki, ale uczyliśmy się jako kohorta. Ponieważ uczyliśmy się jako kohorta, to oznacza, że przyrównałbym to, nie wiem, do szkoły Montessori, gdzie mieliśmy starszych kolegów, którzy uczyli młodszych kolegów i ci młodsi też między sobą wymieniali się informacjami, bo jeden skumał, ile to jest dwa plus dwa i umie już liczyć, a trzeci jeszcze nie umie zapisać tych cyferek na tablicy, co powodowało to, że mimo że mieliśmy społeczność deweloperów, bo na jedynkę głównie poszli deweloperzy, chociaż tam różnie też z tym było, to zadania mimo wszystko wymagały kodowania, wymagały tego, żeby przygotować Sprawdzić się, zobaczyć, czy rozwiązanie doszło, sprawdzić też, czy posiadamy wiedzę już wtedy na to, żeby te dane zadania wykonać, bo weryfikacja ich była autonomiczna, zadanie było nigdzie w sieci. Porównywałbym to do obecnych testów i benchmarków L L M-ów, na przykład, nie wiem, na olimpiadzie matematycznej, gdzie nie mają zadań. I tam to wyglądało dokładnie tak samo. I ta społeczność, która tam zaczęła się między sobą wymieniać, później zaczęła się spotykać. Jak usłyszałem w mojej starej pracy, jestem dobry, jeżeli chodzi o nawiązywanie kontaktów międzyludzkich, co powoduje to, że jakoś to wszystko też zaczęło się układać i spinać się w całość. No i dzięki temu jestem tu, gdzie jestem teraz.
Co motywuje osoby spoza programowania do wejścia w rolę dewelopera i czy odnajdą się w praktyce?
Pracując na chwilę obecną ze sztuczną inteligencją, coraz częściej spotykam się z czymś takim, że pracują z tym, z tym ludzie, którzy nie są techniczni. I takich ludzi jak najbardziej na kursie widzieliśmy, zresztą zarówno dla jedynki, jak i dla dwójki ani Adam, ani Jakub nie zgłaszali takiego, takich typu obiekcji, że to koniecznie dobrze by było, żeby umieli programować, co oznacza, że przyszli nam naprawdę ludzie z bardzo szerokim przekrojem, jeżeli chodzi o ich umiejętności. I to była jedna z zalet tej kohorty, bo zarówno my techniczni potrafiliśmy wziąć i przygotować jakieś rozwiązanie, ale też osoby nietechniczne były w stanie nam powiedzieć, czy to w ogóle ma jakiekolwiek ręce i nogi. I wymiana tych informacji powodowała to, że byliśmy w stanie naprawdę się dzięki sobie wziąć i rozwinąć. To, co jest jedną z wartości A I Devsów, jest to, że zaczęliśmy ze sobą rozmawiać i ze sobą współpracować. Na przykład w jednej z edycji pojawiła nam się tak zwana grupa zielonych. Zieloni to byli ludzie typowo z biznesu, którzy nagle musieli się zetrzeć z jakimś frameworkiem programowania. No i trzeba było im pomóc, ponieważ mimo tego, że już w momencie, gdy pojawiła nam się grupa zielona, posiadaliśmy technologię, która była relatywnie w stanie sprawnie napisać kod i pomóc im w wykonaniu danych zadań, to ta technologia cały czas ewoluuje. Cały czas łapiemy się na tym, że kolejne frameworki, kolejne metody pracy powodują to, że przyspieszamy do przodu, ponieważ cały czas gonimy i nie wiem, no ja ostatnią edycję A I Devsów przeszedłem z agentem napisanym przy, przeze mnie, który musiał zdać egzamin. I to już jest jak najbardziej realne, to już jest do zrobienia, tylko no, ma też swoje wykrzaczenia, ma też swoje problemy. I mimo tego, że ta ostatnia edycja była parę miesięcy temu, sądzę, że jakbym próbował to teraz zrobić z wykorzystaniem dobrze napisanego Claude Code'a, zadania by zostały wykonane w dziewięćdziesięciu albo nawet w stu procentach. Bo byłoby to tylko i wyłącznie uzależnione od tego, w którym miejscu tej rewolucji jesteśmy. Ja mam tą przyjemność, że troszkę żałuję, że nie wszedłem na ten pokład, nie wiem, przy G P T dwa, Kiedy to było tylko i wyłącznie niszowe, ale no, od dwóch lat jest to coś, czym żyję.
Jak wykorzystanie spójnego frameworku A I wspiera budowę kompetencji okołobiznesowych u osób o profilu technicznym?
Jednym z zastosowań, o którym mało się mówi, a które według mnie jest bardzo przydatne w normalnym życiu, jest po pierwsze, nawet nie jedno, bo ich tam jest cała gama. Możemy przygotowywać się do poszczególnych wystąpień publicznych albo do rozmów bezpośrednio z klientami z wykorzystaniem modeli. Możemy zasymulować sobie środowiska, możemy wziąć i ocenić intencje. To nie do końca wyjdzie w stu procentach modelowi, ale dodając poszczególne warstwy kontekstu, jesteśmy w stanie wziąć i zasymulować tą drugą stronę, jeżeli chodzi o kontakty biznesowe. Moja praca nie polega tylko i wyłącznie na kodowaniu, polega też na tym, żeby powiedzieć, co możemy zrobić, jakie są ograniczenia prawne, między innymi dlatego, że mimo tego, że nie posiadam wykształcenia prawniczego, dość mocno współpracuję na chwilę obecną z grupami, które skupiają czasami nawet w osiemdziesięciu albo dziewięćdziesięciu procentach zawodowych prawników. Umożliwiło mi to złapanie zupełnie innej perspektywy na to, w jaki sposób podchodzić do niektórych produktów, jak podchodzić do niektórych procesów. I osobiście łapię się często na tym, iż duża część tego, co na chwilę obecną robię, konsultuję z drugim bytem. Pominę dyskusję na temat tego, czy jest to inteligentne, nieinteligentne, czy to jest tylko i wyłącznie maszyna i papuga stochastyczna, ale najnowsze modele, takie jak Opus cztery jeden i G P T pięć Pro, potrafią już na chwilę obecną być bardzo dobrym partnerem umożliwiającym zderzenie swoich pomysłów biznesowych z otoczeniem realnym, które nas otacza. Jeden i drugi model posiada już zarówno funkcję deep researchu, jak i połączenie bezpośrednio z siecią, co umożliwia im weryfikację poszczególnych pomysłów biznesowych w danym otoczeniu. Ja zakładam, może jestem tutaj zbyt dużym optymistą, że osoby, które są i pracują na, to też po części trzeba powiedzieć, utrzymywanie społeczności to jest pewnego rodzaju praca, ale nagrodą, którą jest dla nas, jest dostęp też do tej wiedzy, bo tej wiedzy jest po prostu w diabły. Dostęp też do ludzi i do zasobów, którzy umożliwiają nam czasami wypracowanie sobie opinii na temat danego frameworka na podstawie testów osób z naszej społeczności. To jest w ogóle rzecz bezcenna, bo nie oszukujmy się, mamy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i próba ogarnięcia całego stacku sztucznej inteligencji, szeroko pojętej, bo tu też mówimy czasami o robotyce, mówimy o najróżniejszych kwestiach związanych z wideo, o najróżniejszych kwestiach związanych z przeróbką obrazów. Muzyka to jest w ogóle dla mnie kosmos.
Tutaj jeżeli by ktokolwiek by mnie pytał na temat czegokolwiek, powiedziałbym, że Suno, ale innych modelów nie znam. Więc tu mamy, chociaż nie, przepraszam, Eleven Labs jeszcze mi przy, przyszło z tyłu głowy, ale to, co mamy dzięki naszej społeczności i między innymi kursowi A I Devs, to to, że powstała ta społeczność, ponad cztery tysiące ludzi. Mają różne stopnie za, tak naprawdę zaawansowania, różne stopnie aktywności, ale od czasu do czasu widzimy, że pojawia się nagle ktoś, kto był milczący na kanałach, który nagle ma problem techniczny. Ten problem techniczny dotyczy jego życia zawodowego i to jego życie zawodowe nagle się wywróciło, no bo na przykład trzeba nagle użyć nowego modelu, bo ktoś sobie zażyczył, żeby nie było już z przodu ósemki, ale z przodu ma być dziewiątka. No i od tego jest właśnie Discord, żeby takie rzeczy zapytać, czy to już jest wykonalne, czy ktoś już to testował, czy ma ktoś już doświadczenie, jeżeli o to chodzi. I to nam umożliwia czasami podjęcie dobrych decyzji, a czasami powrót do pionu biznesu i powiedzenia po prostu prozaicznie nie da się. I to są bardzo fajne rzeczy.
Jakie czynniki skłaniają osobę do wejścia na Discorda i jak identyfikuje ona potencjał społeczności?
Jeżeli pomyślimy sobie o tym, w jaki sposób działa Discord. Discord w społeczności A I Devs to jest miejsce, w którym dzielimy się wiedzą. To ta dzielenie się wiedzą powoduje to, że zarówno w momencie, w którym ja znajdę coś interesującego, albo dostanę z drugą stronę informację, że to, co mówię, no nie do końca czasami pokrywa się z prawdą, albo jest hypem, bo nie zweryfikowałem na przykład tego, w jaki sposób działa dany framework, a już jak ktoś na tym Discordzie jest w stanie mi powiedzieć, że tu i tu jest problem. I to wskazanie, gdzie znajduje się ten problem, jest po prostu bezcenne. Koledzy się śmieją, że no mam już swoje lata, zresztą tak jak już wcześniej zauważyłem. Jak spojrzymy sobie na to, w jaki sposób to działa z punktu widzenia mnie, czterdzieści sześć lat na karku, to to jest biblioteka wiedzy. I ta biblioteka wiedzy powoduje to, że zarówno ja jestem w stanie do tej biblioteki włożyć, jak ja jestem w stanie z tej biblioteki wyciągnąć. Pojawiają się też najróżniejsze inicjatywy, jeżeli chodzi o Discord. Ja swojego czasu byłem ojcem takiej inicjatywy, żebyśmy jako społeczność A I Devs skierowali swoją własną opinię do Ministerstwa Cyfryzacji na temat ustawy dotyczącej sztucznej inteligencji, która aktualnie procesowana jest w polskim rządzie. I żebyśmy jako praktycy powiedzieli, w którym miejscu znajdują się nam tutaj problemy, gdzie tak naprawdę zauważyliśmy, że należałoby coś poprawić, gdzie te inicjatywy, gdzie ta inicjatywa powinna zmierzyć, żeby w nazwie wsparcie, bo urząd, który by powstanie, powinien też wspierać inicjatywy dotyczące rozwoju sztucznej inteligencji w Polsce, były realizowane. To są rzeczy, których nie bylibyśmy w stanie zrobić, nie byłbym w stanie zrobić w momencie, w którym nie miałbym dostępu do społeczności. Same konsultacje wyszły też zabawnie. No można powiedzieć zabawnie, ponieważ to były konsultacje przeprowadzane w formie szwajcarskiej, więc wszyscy głosowali, ci, którzy mieli ochotę, na poszczególne opcje, co powinniśmy ministerstwu przekazać.
Ale skutkiem tego głosowania jest to, że po pierwsze, sama społeczność poznała, co znajduje się w tym akcie prawnym, jakie są wyzwania dotyczące tego, jak wdrażać sztuczną inteligencję w Polsce. Była w stanie się wypowiedzieć głosem praktyków. A ja wychodzę z takiego założenia, że to jest chyba najcenniejszy głos, bo to są ludzie, którzy są najbliżej tych, tych wdrożeń, najbliżej budowania najróżniejszych rozwiązań i oni najczęściej wiedzą, co ich boli. A to, że bolą nas działy bezpieczeństwa i prawne, no, to jest praktyka. No, tego nie będziemy w stanie w żaden sposób wziąć i oszukać.
Na ile biznes słucha A I deweloperów, a na ile ton narzucają prawnicy i regulatorzy? Równowaga interesów czy głuchota na zmiany?
Jednym z wyzwań, które na pewno ma nasza społeczność, jest to, iż jesteśmy na początku tej fali. I ścieżka adopcji zwykle wygląda w ten sposób, że jako early adopterzy, zanim przejdzie nam do kolejnego etapu, tak siedemset milionów ludzi używa czata G P T. Jeżeli chodzi o użytkowanie najróżniejszych narzędzi generatywnych w Polsce, też podejrzewam, że jakbyśmy spojrzeli na badania N A S K u, nie jest tak źle. Ale przejście od prywatnego używania do tego, co się dzieje w firmach, przy czym pomijam Shadow A I, bo obawiam się, że mamy całe szerokie grono pracowników, którzy wykorzystują generatywną sztuczną inteligencję, ale robią to bez wiedzy działów I T. A druga rzecz, co jest jeszcze paskudniejsza, to dane, które tam się, tam są wrzucane, są w żaden sposób nieocenzurowane, nie ma nad nimi żadnej kontroli, trafia to do zbiorów treningowych kolejnych modeli. W najgorszym przypadku można to nawet później z tych zbiorów treningowych wyciągnąć i ludzie nie zdają sobie sprawy, ponieważ no, mają problem, mają problem, że muszą dowieść, muszą zrealizować pewne zadania, no i mają dwie ścieżki. Ścieżka z wykorzystaniem sztucznej inteligencji w tym miejscu, w którym ona już obecnie jest, jest prostsza. I no tutaj się pojawia pytanie, czy z punktu widzenia biznesu, z punktu widzenia tego, w jaki sposób operujemy, nie powinniśmy dość jasno, do czego bardzo, ale to bardzo zachęcam, komunikować naszym pracownikom, co pozwalamy, przygotować im narzędzia, zweryfikować procedury w firmach, sprawdzić, czy przez przypadek nie mamy jakichś procedur, które są dość prosto do, proste do zautomatyzowania. Jeżeli są proste do zautomatyzowania, zastanowić się, czy tego nie zrobić, bo na chwilę obecną to, co się dzieje z tyłu w firmie, nie marketing, nie sprzedaż, nie kontakt z klientem zewnętrznym, jeszcze przynajmniej nie, ale te procesy backendowe, które znajdują nam się z tyłu, przynoszą dodatnie R O I i dzięki temu firmy są w stanie wziąć i zwolnić moce produkcyjne i przekazać je z powrotem do sprzedaży, przekazać je do marketingu, przekazać je w miejsca, w których mogą zwiększyć sobie sprzedaż, a jednocześnie zwalniają te moce, które pochłaniają na chwilę obecną te zadania, które są koszmarnie powtarzalne. I tu widzę największe zastosowanie, jeżeli chodzi na chwilę obecną o to, gdzie biznes powinien się zastanowić, że czy chce mieć sztuczną inteligencję. Zupełnie czym innym jest na przykład też podjęcie decyzji, jaką sztuczną inteligencję. Pojawiły się ostatnio badania M I T, które były dość głośne w internecie, że dziewięćdziesiąt pięć procent wdrożeń się nie udaje, ale sugerowałbym zajrzeć do środka tych badań. Nie skupiać się tylko i wyłącznie na podsumowaniu. Nie będę mówił pewnie, kto je robił i który model, ale to na chwilę obecną są rzeczy, które należałoby zweryfikować. To są właśnie takie badania, do których proponowałbym siąść do ankiet i zobaczyć, co tak naprawdę piszą menadżerowie dużych firm ze Stanów Zjednoczonych. Gdzie widzą zastosowania, które jesteśmy w stanie bardzo szybko wdrożyć na polskim rynku. My zresztą nie będziemy mieli wyboru, bo nie oszukujmy się. Jeżeli w Stanach Zjednoczonych pojawią nam się nowe sposoby pracy, które spowodują nam przyspieszenie całego cyklu przetwarzania danych, dokumentów, czegokolwiek, a jednocześnie zostaniemy w Europie i będziemy pracować po staremu i nie będzie jakiejś gigantycznej zmiany. Załóżmy, że przyspieszymy to razy półtora. To i tak porównanie tego, jakie będą koszty przetworzenia tego samej, tej samej ilości danych w Stanach Zjednoczonych i w Europie, spowoduje to, że przestaniemy być konkurencyjni. I ta konkurencja wymusi to na nas, ale czy nie lepiej być tym pierwszym niż ostatnim, który już stoi pod ścianą i musi to zrobić? To już bym zostawił bezpośrednio wam.
Automatyzować czy najpierw odważnie przeprojektować? Czy świeża krew tech entuzjastów jest nam naprawdę potrzebna, by ruszyć z miejsca?
Jedną z rzeczy, o których zapomina biznes. Znaczy, my o tym wiemy, ale to działa na tej zasadzie, że od zawsze było tak robione, więc tego nie ruszamy, bo to od zawsze działało. Tylko mamy aktualnie zmianę, która umożliwia nam zde- zredefiniowanie procesów, które posiadamy w firmach. Przy czym samo to zredefiniowanie też wymaga analizy, wymaga zarządzania zmianą, wymaga wytłumaczenia ludziom, co robią, wymaga w najgorszym przypadku zastanowienia się, jak wygląda kwestia retencji wiedzy. Bo jeżeli by się okazało, że nawet automatyzujemy w stu procentach dane stanowisko pracy, no to jeżeli zlikwidujemy je i zwolnimy tych ludzi, to oni posiadają wiedzę nie tylko dotyczącą tego procesu, ale dotyczącą całej organizacji, wszystkiego, co się w tej organizacji dzieje. I nieplanowanie tego, a utrata tej wiedzy może być z punktu widzenia organizacji bardzo, ale to bardzo bolesna. Więc trzeba robić to z głową, ale zastanówmy się, co możemy już teraz robić lokalnie, gdzie tak naprawdę, jak wyglądają nam kwestie inwestycji. Czy potrzebujemy? Czego potrzebujemy? W moim odczuciu dość często już mamy jakąś taką, nie wiem, husarską fantazję, tak bym to nazwał, czyli kupujemy sprzęt za paręnaście milionów, a później się zastanawiamy, co my mamy z tym fantem zrobić. A to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ta zmiana mimo goniącej technologii nie wywróciła biznesu, bo to jest najważniejsze. Ale Ten biznes też ze swojego punktu widzenia powinien zastanowić się, czy część rzeczy nie powinna być wykonywana szybciej, czy gdzieś możemy sobie pomóc, bo zostanie cały czas w takim trybie, gdzie ja też mam przyjemność pracowania z dużymi firmami, tam są najróżniejsze systemy, część z nich, może nie uwierzycie, starsze niż ja. I te systemy, one działają dlatego, że jakakolwiek zmiana w tych systemach jest krytycznie niebezpieczna dla funkcjonowania poszczególnej korporacji. Między innymi dlatego deweloperzy Cobola, mimo niektórych startupów operujących na L L M-ach w Cobolu, dalej mają się dobrze, bo to są systemy, które są zaszyte bardzo głęboko w strukturach firmy. Je też trzeba będzie utrzymywać. Z nimi też trzeba będzie docelowo coś zrobić, no bo nie wyobrażam sobie za pięćdziesiąt lat mainframe'a, który dalej obsługuje Cobola tylko i wyłącznie dlatego, że nie jesteśmy w stanie na dwie trzy godziny wziąć i go wyłączyć, bo po prostu dług technologiczny nas dopadnie. I są specjaliści, między innymi z generatywnych, którzy są w stanie Wam w tym przejściu pomóc. Są w stanie powiedzieć, czy to się w ogóle opłaca. Bo może się okazać, że scenariusz, który został Wam sprzedany, to jest tak jak z tweetami na Twitterku, gdzie wszyscy mówią o śmierci poszczególnej technologii, a później się okazuje, że połowa programistów u Was w firmie dalej w niej robi. Nic nie wskazuje na to, żeby cokolwiek się zmieniło, bo właśnie pojawiło się w H R-ze trzy nowe ogłoszenia o pracę dla seniorów. Ale trzeba brać pod uwagę to, że no, świat nam się troszeczkę zmienia. Czy wywróci się? Nie wiem, nikt tego nie wie. W ogóle wróżenie aktualnie z przyszłością dwa lata do przodu to jest równoznaczne z rzucaniem monetą. Nie zmienia to tego, że jeżeli spojrzymy sobie na koszty, spojrzymy sobie na R O I, jeżeli dana inwestycja jest w stanie nam się zwrócić w przeciągu trzech do sześciu miesięcy, to przecież to jest coś, po angielsku mówi się no-brainer, bo trzy do sześciu miesięcy i zwrot z inwestycji, why not? Dlatego pomyślcie o tym. Jeżeli macie pytania, skontaktujcie się, pomożemy. Bardzo miło mi się z Wami rozmawiało. Piotr Brzyski, Zetatech. Do zobaczenia.